Chcę tu Państwu zaprezentować samochód, jaki mamy do sprzedania z niewiarygodnie niskim przebiegiem, bo te auto ma przejechane tylko trzydzieści dziewięć tysięcy kilometrów. Przebieg jest w stu procentach oryginalny. Samochód był zakupiony tutaj u nas w salonie Toyoty. Tu również przez pierwsze lata był serwisowany. Później, drodzy Państwo, mamy historię pojazdu gov kropka p l. Można sobie sprawdzić te autko. Tutaj macie, drodzy Państwo, wszystkie dane potrzebne do weryfikacji tego samochodu, czyli numer rejestracyjny, numer V I N oraz data pierwszej rejestracji pierwszy zero ósmy dwa tysiące osiemnasty rok. Przy okazji spójrzmy tutaj na szybkę, oryginalna z osiemnastego roku. Również chciałbym Państwa zachęcić do korzystania z autoplac kropka p l. Szukajcie i sprzedawajcie tam samochody. Autoplac kropka p l jest to firma polska. Można tam dodać ogłoszenie, nic za to nie płacąc. Polecam autoplac kropka p l, gdyż te inne firmy to przesadzają z wysokością opłaty za dodanie ogłoszenia. Autoplac kropka p l, ogłoszenia moto od Janosika. Tak się samochód prezentuje. Lakier jest utrzymany bardzo dobrze. Opony wielosezonowe. Wszystkie cztery bardzo ładne. Na l e f kropka p l, drodzy Państwo, to jest nasza strona komisu. Znajdziecie cenę tego pojazdu oraz inne informacje lub zapraszam osobiście do Elbląga, ulica Bociania dwa. Zobaczcie, jak samochód się prezentuje. Dodatkowo, drodzy Państwo, powiem tak, spód był konserwowany przez poprzedniego właściciela, także macie spokój, drodzy Państwo. Nie trzeba zabezpieczać spody, spodu samochodu. Wiemy, że Toyota lubi tam rdzewieć. Tutaj macie zrobioną profesjonalną konserwację. Ta konserwacja była wykonywana przez poprzedniego właściciela. Odchodzi Państwu kilka tysięcy złotych, nie trzeba konserwować spodu. Auto technicznie i wizualnie, wizualnie jest praktycznie jak nowe. Środek czysty, zadbany. Fotele nieusiedziane, nieporwane, niepogniecione.
Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Nie ma rys, gniot i tym podobne. Tu również jest numer nadwozia na tablicy znamionowej. Tapicerka systemu montażu fotelików Isofix. Jeśli ktoś szuka z potwierdzonym przebiegiem samochodu, z niskim przebiegiem, zapraszamy do nas, drodzy Państwo. Przyjeżdżacie raz, kupujecie auto, to nie będzie na pewno tym razem wycieczka. trzydzieści dziewięć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery kilometry to autko ma. Tutaj palą nam się, pali nam się kontrolka od pasów i od otwartych drzwi. W aucie wszystko działa, zresztą wyposażenie jest takie, że tutaj nie ma co się popsuć. Na pewno nie będziecie odwiedzać elektryka. Jedynie wymianę olei w silniku. Za jakiś czas również bym wymienił skrzyni biegów. Warto to zrobić. A więc, drodzy Państwo, zapraszamy do naszego komisu Auto Lew Lewandowski, który znajduje się w Elblągu przy ulicy Bociania dwa. U nas również możesz pozostawić swoje obecne auto w rozliczeniu. Zapraszamy do negocjacji. Również kupujemy samochody za gotówkę. Na l e f kropka p l, drodzy Państwo, znajdziecie formularz odkupu, znajdziecie również nasze inne samochody. Zapraszam serdecznie.